Każdy z Was, oczekując na egzamin, myśli, jak przejechać poprawnie pas ruchu, jak ruszyć ze wzniesienia, by nie zgasł samochód, ale często w nerwach zapominacie jeszcze o zadaniu numer 1, tak zwanej obsłudze pojazdu, czyli sprawdzeniu stanu technicznego podstawowych elementów pojazdów odpowiedzialnych bezpośrednio za bezpieczeństwo jazdy. Najłatwiejsze zadanie może stać się dla Was może nie trudnym zadaniem, ale wywołującym w jednej chwili ogromny stres. Żeby zmniejszyć nerwy, ten materiał jest dla Was, by bardzo szybko sobie przypomnieć. Zaczynamy od płynów eksploatacyjnych. Jeżeli system komputerowy wylosuje Wam poziom płynu hamulcowego, wskazujecie, gdzie się znajduje i na pytanie egzaminatora, jaki powinien być stan prawidłowy, odpowiadamy, że płyn powinien się zawierać między minimum a maksimum. Pokazujecie i po sprawdzeniu mówicie, że stan jest prawidłowy. Poziom płynu chłodzącego. Wskazujecie, gdzie się znajduje i na pytanie egzaminatora, jaki powinien być stan prawidłowy, odpowiadamy, że płyn powinien się zawierać między minimum a maksimum. Pokazujecie i po sprawdzeniu mówicie, że stan jest prawidłowy. Obecność płynów w zbiorniku spryskiwaczy. Wskazujecie, gdzie się znajduje i na pytanie egzaminatora, jaki powinien być stan prawidłowy, powinniście otworzyć korek zbiornika i wizualnie sprawdzić poziom płynu i odpowiedzieć, że jest uzupełniony pełny. Poziom oleju w silniku. Wskazujecie, gdzie się znajduje i na pytanie egzaminatora, jaki powinien być stan prawidłowy, odpowiadamy, że poziom oleju powinien się zawierać między minimum a maksimum. Egzaminator może dodatkowo zadać pytanie, a jak się sprawdza, więc odpowiadamy, że olej powinien być sprawdzany na odstanym zimnym silniku i na równej nawierzchni, a następnie powinniśmy wyjąć wskaźnik, przetrzeć chusteczką, ponownie włożyć, a następnie wyciągnąć i sprawdzić poziom oleju na wskaźniku. Jeżeli system komputerowy wylosuje Wam działanie świateł pozycyjnych, to wskazujecie dwa małe punkty świetlne barwy białej z przodu pojazdu i dwa czerwone punkty świetlne z tyłu pojazdu i po sprawdzeniu mówicie, że są sprawne. Działanie świateł mijania. Wskazujecie dwa duże punkty świetlne barwy białej, świecące się wyłącznie z przodu pojazdu i po sprawdzeniu mówicie, że są sprawne. Działanie świateł drogowych. Pamiętajcie, musicie najpierw włączyć światła mijania, a następnie manetkę odpychamy od kierownicy. Wskazujecie dwa punkty świetlne białe, świecące się bardzo mocno z przodu pojazdu. Po sprawdzeniu mówicie, że są sprawne. Działanie świateł przeciwmgłowych tylnych. Również pamiętajcie, musicie włączyć najpierw światło mijania, a następnie na manetce przesuwamy przełącznik w dół. Wskazujecie jeden punkt barwy czerwonej, znajdujący się z lewej strony na zderzaku. Po sprawdzeniu mówicie, że są sprawne.
Działanie świateł kierunkowskazów. Wskazujecie trzy małe punkty świetlne barwy pomarańczowej migające z przodu pojazdu, na lusterku i z tyłu pojazdu. Po sprawdzeniu mówicie, że są sprawne. Działanie świateł awaryjnych. Przyciskacie fizyczny przycisk, a następnie wskazujecie 6 małych punktów świetlnych barwy pomarańczowej migających z przodu pojazdu, na lusterku i z tyłu pojazdu. Po sprawdzeniu mówicie, że są sprawne. Działanie świateł hamowania stop. Wciskacie hamulec roboczy i prosicie egzaminatora, by potwierdził działanie tych świateł. Są to trzy punkty świetlne barwy czerwonej. Działanie świateł cofania. Wbijacie bieg wsteczny i wskazujecie jeden punkt świetlny barwy białej, znajdujący się z prawej strony na zderzaku. Po sprawdzeniu mówicie, że są sprawne. Oczywiście w zadaniu numer 1, po tym jak egzaminator Wam ustawi pojazd w polu zatrzymania na pasie ruchu, musicie przygotować się do jazdy i w kolejności ustawiacie sobie fotel w trzech płaszczyznach, lusterka, zapinacie pasy bezpieczeństwa i upewniacie się, czy drzwi pojazdu są zamknięte. I na tym kończy się zadanie numer 1. Powodzenia!